Jezus wszedł do domu, a zbiegł się taki tłum, że nie mieli chwili na zjedzenie chleba. Gdy jego krewni usłyszeli o wszystkim, przyszli, aby go powstrzymać. Mówiono bowiem, że odszedł od zmysłów. Znaki nadejścia Królestwa Bożego. Ewangelie przedstawiają Pana Jezusa zarówno w świetle historii, tak jak ją przekazali naoczni świadkowie, jak i przez pryzmat wiary Kościoła. Opowiadają więc o nim w sposób pełny, nie pomijają również zarzutów, jakie czynili Jezusowi przeciwnicy. Ewangeliści starali się wiernie przekazać, jak Jezus był odbierany przez współczesnych sobie ludzi. Fragment, w którym jest mowa o zarzutach wobec Jezusa, że odszedł od zmysłów, może się wydawać nieco szokujący. Jego aktywność głoszenia Ewangelii i uzdrawiania spowodowała takie podejrzenia nawet wśród bliskich Jezusowi osób. A tymczasem to są znaki nadejścia Królestwa Bożego. Bóg ma swoją drogę, realizuje swój plan zbawienia świata bez względu na to, co o tym pomyślą ludzie. Wszedł w historię ludzkości z całym dynamizmem swojej łaski. To, co rozpoczął w sposób niezwykły, dokończy w tajemnicy paschalnej swojego Syna. Panie Jezu, pragnę być częścią Twojego Królestwa, które zapoczątkowałeś na ziemi przez głoszenie Ewangelii i znaki Twojej mocy, a wypełniłeś w męce, śmierci i chwalebnym zmartwychwstaniu. Niech się spełni Twoja wola. Amen.